Dzień dobry. W dniu dzisiejszym chciałbym Państwu pokazać urządzenie Rigida, maszyna PowerClear do czyszczenia odpływów w zakresie od 20 mm do 40 mm. Standardowo wyposażona w spiralę 6 mm z rdzeniem wewnętrznym, co stanowi, że jest sztywniejsza i o długości 9 metrów, zasilana z sieci 230 V z wyłącznikiem różnicowo-prądowym oraz z włącznikiem nożnym pneumatycznym. Maszyna wyposażona jest w przeźroczystą obudowę, w której widać spiralę, jak pracuje, co w czasie pracy ułatwia nam kontrolę, ile spirali jest wysunięte. Standardowy posuw to jest 5,4 metra na minutę. Posuw jest automatyczny, to znaczy, że pracując nie musimy angażować do tego rąk, nie ma kontaktu rąk ze spiralą, jest tylko i wyłącznie poprzez posuw. Urządzenie posiada korek spustowy, to znaczy, że w czasie pracy, w momencie gdyby jakiekolwiek nieczystości ze spirali trafiły do bębna, w każdej chwili możemy ten korek wyciągnąć, spuścić ewentualne zanieczyszczenia płyny. Urządzenie posiada przewód elastyczny, w którym pracuje spirala. Dzięki temu możemy maszynę postawić na przykład w pewnej odległości od wanny, od zlewu, od studzienki rewizyjnej. Spokojnie przyłożyć spiralę i po włączeniu napędu rozpocząć pracę, czyli posuw do przodu. Dodatkowo, jak było wspomniane na początku, urządzenie zabezpieczone jest wyłącznikiem różnicowo-prądowym, to znaczy, że w przypadku gdyby doszło gdzieś do wylania wody, ewentualnie dostałoby się gdzieś na urządzenie, zadaniem wyłącznika jest automatycznie odciąć napięcie i zabezpieczyć operatora tak, aby nie został porażony. Urządzenie dodatkowo także posiada wyłącznik pneumatyczny nożny, to znaczy, że jeżeli operator będzie zajęty, miał ręce w czasie pracy, może sobie przytrzymać urządzenie lub napęd spirali i nogą w każdej chwili uruchamia napęd i zatrzymuje. Urządzenie PowerClear posiada kilka charakterystycznych cech. Pierwszą jest dwukierunkowy system AutoFit, tak jak było wspomniane wcześniej, umożliwiający utrzymanie rąk i otoczenia w czystości, dzięki czemu spirala jest wysuwana do przodu, do tyłu, tylko poprzez naciśnięcie przód lub tył na jednych obrotach. Pracę zawsze rozpoczynamy na jedynce, to są obroty prawe. W momencie, gdyby doszło do awaryjnej sytuacji lub zablokowania spirali, możemy włączyć na dwójkę na chwilę, to jest wycofanie spirali na lewe obroty.
Jak wspomniałem wcześniej, spirala w tym urządzeniu ma 6 mm średnicy, 9 metrów długości i wbudowany rdzeń, dzięki czemu spirala uzyskuje dużo większą sztywność mimo swoich małych rozmiarów. Dzięki temu może skutecznie udrażniać różnego typu zatory w przedziale średnic od 20 do 40 mm. Dodatkową cechą charakterystyczną jest wąż prowadzący elastyczny, który składa się z dwóch elementów. To znaczy, jeżeli potrzebujemy, mamy trudne dojście do studzienki, do rewizji, w każdej chwili możemy spiralę wycofać, rozłączyć obudowę i podłączyć drugi przewód, wydłużając zasięg działania urządzenia z prowadzeniem. Urządzenie dodatkowo ma bardzo zwartą konstrukcję, posiada bardzo wygodny system mocowania osprzętu, jest miejsce do zwinięcia przewodu. Dzięki temu całość za uchwyt bardzo wygodnie możemy przenosić, transportować do samochodu, schować gdzieś w mieszkaniu, do skrytki, tak aby urządzenie nam się gdzieś nie rozwalało, nie haczyło inne przedmioty. W czasie pracy jest podparte na dwóch wygodnych, stabilnych nogach. To wszystko sprawia, że urządzenie mimo swojej bardzo niskiej wagi 5,4 kg, bardzo małej, zwartej konstrukcji, przeźroczystej obudowie, to wszystko sprawia, że możemy bardzo skutecznie, wydajnie pracować na małych średnicach, na odpływach. Urządzenie po zmontowaniu, po wypakowaniu i zmontowaniu jest praktycznie gotowe do pracy. Wystarczy, jeżeli sobie odhaczymy, rozwiniemy przewody. Po podłączeniu do zasilacza mamy dwa przyciski, test i reset, na wyłączniku różnicowo-prądowym. W momencie podłączenia możemy sobie za każdym razem sprawdzić, czy urządzenie jest sprawne, wciskając reset i wciskając test. Jest też kontrolka. W momencie, kiedy wciśniemy test, urządzenie jest nieaktywne, wciskamy reset, zaznacza nam się kontrolka, że jest on i urządzenie w tej chwili jest sprawne. Aby rozpocząć pracę, wystarczy, abyśmy tylko przyłożyli posuw do studzienki, do rewizji, do szachtu i po uruchomieniu przyciskiem uruchamiamy posuw. Naciśnięcie dźwigni do przodu powoduje wysunięcie spirali do przodu, naciśnięcie dźwigni do tyłu powoduje posuw do tyłu.